Cześć, słuchacie Magda nadaje, podcastu nadawanego prosto z Austrii.
Dzień dobry. Być może w waszym życiu od mojego poprzedniego odcinka nie zmieniło się zbyt wiele, ale otóż w moim tak. Bo teraz nie nadaję do was z Austrii jako 28-latka, a stojąc nad przepaścią o krok przed 30 jako 29-letnia ja. I poza tym nasza przepiękna austriacka jesień jest już w pełnym rozkwicie, albo raczej w sumie w pełnym, pełnym przekwicie, bo mamy najpiękniejszy sezon w roku. Są piękne żółte liście i równie piękne słońce i ciepełko. A po drugie, mój wściekle czerwony kolor włosów szczęśliwie sprał się trochę, czy też raczej spłukał w sumie pod prysznicem, przy okazji farbując wszystko inne dookoła, wszystkie moje piżamy, poszewki i wszystko, co miało czelność dotknąć mojej głowy w międzyczasie. Ale dotarłam już do takiego momentu, w którym ten kolor nie jest już tylko społecznie akceptowalny, ale też nawet zaryzykowałabym takie stwierdzenie, że całkiem modny, taki jesienny. I żeby ubarwić Wam ten opis, to powiedziałabym nawet, że kolor na mojej głowie zaczyna już przypominać taki trochę podwiędły, czerwony <laughs> jesienny liść. Ewentualnie taką podeschłą jarzębinę. No jak zwał, tak zwał, ale już nie jest tak źle, także biorę to za pozytyw. I gdy ostatnio wspominałam o kryzysie ćwierćwiecza, to mówiłam to trochę tak pół żartem, pół serio, ale ludu mój ludu, jeśli to, co mnie dopadło ostatnio, nie było kryzysem, to już nie wiem co, ale do rzeczy, bo dziś mam bardzo dużo do powiedzenia. 29 lat i to brzmi bardzo poważnie i zupełnie na odwrót z tym, jak się czuję i jak myślałam też, że będą się czuli na przykład tacy właśnie 29-latkowie. Ten moment, w którym, cytuję, ludzie po 30 staną się moimi znajomymi i w sumie praktycznie rówieśnikami, to wydawało się dla mnie tak totalnie odległy, że czuję, jakbym na chwilę przykimała, a świat się rozpędził w międzyczasie i oto jesteśmy. I na przykład dzisiaj jadąc do biura zastanawiałam się też nad tym i dotarło do mnie, że moje takie najbardziej huczne, na przykład 18 urodziny miały przecież miejsce aż 11 lat temu. I co więcej, ostatnio zachwycałam się tym, że do Austrii, ogólnie do Graz powróciły herbaty bąbelkowe i jest na to kompletny szał, który wydaje mi się, że w połowie napędzam ja, bo ilość tych herbat, które <laughs> ostatnio zamawiałam, jest niepokojąca. W każdym razie zaczęłam się na ten temat właśnie nakręcać i opowiadać, że piłam je w liceum i na studiach i chyba w gimnazjum też i że strasznie za nimi tęskniłam, na co mój kolega powiedział, no tak, ale przecież największy szał na nie był 15 lat temu.
15 lat temu. I aż za nie mówiłam i zaczęłam na szybko kalkulować na palcach, bo inaczej nie umiem. I wiecie co? No ciężko mi to przyznać, ale on miał rację. I dotarło do mnie, że to już ten wiek, w którym wspominając coś, na przykład liczby zaczynają dublować się i to w takim zastraszającym tempie. I pamiętam, jak ktoś w rodzinie coś opowiadał i mówił, że na przykład coś miało miejsce 20 lat temu. To dla mnie to było niepojęte, przecież nie było mnie jeszcze wtedy nawet na świecie. A teraz to ja sama nie mogę przeżyć tego, że 20 lat temu to był czas, gdy byłam już chyba, nie wiem, w trzeciej klasie podstawówki. I jestem o krok od mówienia wszystkim, że wtedy to były czasy, teraz to już wszystko, to już nie ma czasu, wszystko z badziewiem. I pamiętam na przykład z dzieciństwa swoje leginsy w Pocahontas, które miałam ze sobą, jak odwiedzałam kuzynki w Trzebiszewie koło Gorzowa. I pamiętam moje różowe meble, które rodzice sami przemalowali farbą. I pamiętam całą moją ogromną kolekcję zabawek i moją zieloną kanapę we wzór z Księgą Dżungli. Pamiętam też wybieganie z bloku szybko jak pędzi wiatr, jak widziałam przez okno, że huśtawki są wolne i wieczne roztrząsanie tego, kto teraz będzie się na niej huśtał, bo były tylko dwie. Pamiętam też, jak na przykład znalazłam swojego kota w czasie ferii zimowych, który wtedy jeszcze nie był moim kotem, i jak go niosłam do domu pod kurtką, pomimo że przecież mieliśmy wtedy psa. I pamiętam też swoją ekscytację na wszystkie swoje urodziny, na zaproszenia rozdawane w klasie. I co ciekawe, na przykład moja przyjaciółka Aga ma jeszcze jedno takie w domu, <laughs> archiwalne normalnie, które ode mnie dostała z Harrym Potterem, jeśli dobrze pamiętam. I pamiętam, że moja mama kupowała mi cukierki do rozdania w klasie i zawsze wybierała takie najbardziej czaderskie i mówiła, że dzieciaki mogą brać po dwa, a jak jeszcze zostaną, to mam rozdać resztę. Ja już wiedziałam w ogóle dzień przed, że to będzie kompletny szał, jak wszyscy dostaną te dumle i zozole, a czasami miałam jeszcze jakieś takie różne, wiecie, pełne wersje, na przykład jakieś tam, czy batoniki takie, te małe takie batoniki, nie wiem, czy kojarzycie. No, a nie jakieś tam, <laughs> pożal się Boże, raczki czy kukułki. Albo pamiętam też, jak na przykład, jakie torty piekła mi mama na urodziny i że czasem piekła po dwa dla rodziny i jeden dla mnie, dla moich znajomych. I jeden z tych tortów to w ogóle śni mi się do dziś, bo był najlepszy na świecie. Był różowy i smakował jak taka upieczona <laughs> radość. Dla mnie w ogóle tort musi mieć dużo masy i absolutnie żadnych orzechów i żadnych owoców, ewentualnie mandarynki. Ale w sumie lepiej jakby nie miał. I pamiętam z dzieciństwa dużo rzeczy. I tych wspaniałych, i tych mniej, ale pamiętam też, że w sumie jako my dzieciaki byliśmy wszyscy bardzo podobni i że wiedzieliśmy, że na przykład ci z jednego osiedla pójdą najprawdopodobniej do tej samej szkoły. Moja podstawówka była dosłownie po drugiej stronie ulicy, a późniejsze klasy może, nie wiem, z 10-15 minut spacerem dalej. No i pomimo, że na przykład <laughs> zdarzały się klasowe głąby i nawet mi tutaj nie wytykajcie, że tak się nie mówi i tereferę, bo wszyscy wiemy, że w każdej klasie taki rodzynek był i tak wiem, że mamy XXI wiek i że wszyscy są równi, mądrzy i piękni, okej, ale wiemy też, że dzieciaki są okrutne i szczere i tak właśnie było.
Więc mieliśmy wszyscy w większości przypadków podobne domy i większość z osób z mojej klasy mieszkały w bloku, tak jak ja. Niektórzy mieli psa, albo kota, albo siostrę. <laughs> Biegało się po podwórku i tarzało w trawie, a potem czasem w szkole na przerwie na przykład spisywało zadania, gdy zapomniało się, że babka od przyry znowu coś zadała. I myślałam o tym dzisiaj i jestem naprawdę ciekawa, gdzie podzieli się ci ludzie właśnie z moich klas i z mojej szkoły. I mam z niewieloma kontakt, niektórzy gdzieś mi tam mignęli w międzyczasie. Ewenementem jest właśnie moja przyjaciółka Aga, którą poznałam w pierwszej klasie podstawówki i z którą potem byłam jeszcze parę lat w innych klasach. Ale właśnie potem myślałam o tym, gdzie się podziała ta reszta i czy powiodło im się w życiu, czy są szczęśliwi, może mają już nawet dzieci, albo na przykład czy wyglądają bardzo dorosło. I pamiętacie może taką bardzo starą piosenkę o tytule 74-75 zespołu The Connells? I włączyłam ją sobie teraz właśnie, jak o niej pomyślałam. I większość z Was na pewno ją zna, ale może nie każdy kojarzy teledysk, który przeogromnie polecam. Rzućcie na niego okiem po tym odcinku. A przy okazji jeszcze chciałam powiedzieć, że zrobiłam na Spotify własną playlistę o tytule Lipton z cytryną i cukrem. Nie, Lipton z cytryną i z cukrem. I tam też właśnie dodałam tą piosenkę, także ona pasuje definitywnie do jesiennego klimatu. I ten w sumie właśnie taki bardzo sentymentalny teledysk pokazuje właśnie ludzi na takich czarno-białych zdjęciach z liceum i później w nowym ujęciu po wielu latach, jak się zmienili i czy w ogóle. Piękna piosenka, równie świetny teledysk i w sumie taki bardzo życiowy, no bo choć większość osób, które na przykład były z nami w liceum, wygląda nadal bardzo podobnie, to jednak każdy się trochę zmienił, a im dalej w poprzednie klasy, tym kontrast jest jeszcze większy i ludzie, których pamiętam jako takie pyzate <laughs> dzieci, mają już właśnie swoje własne kariery i rodziny, być może nawet są bardzo poważnymi ludźmi na etacie, jak to mówią. Zresztą ja też pewnie dla kogoś jestem takim podobnym wspomnieniem i to, że nosiłam dwa warkocze, które czesała mi mama też. Swoją drogą były bardzo turbowygodne, bo oprócz właśnie takich drapiących wszędzie metek, to plątające się włosy były dla mnie <laughs> jako dziecko najgorszą zmorą. I teraz naprawdę rozumiem już trochę ludzi, którzy mają 50, 60, nawet 70 lat i mówią, że nie czują się na swój wiek. I kiedyś tego zupełnie nie rozumiałam, no bo jak się nie czuć na przykład na te, nie wiem, 9 czy 12 lat, czy 17, czy nawet 18. Ale teraz już wiem, że człowiek na pewnym etapie życia trochę się zatrzymuje. I wcale nie w takim negatywnym tego słowa znaczeniu, ale każdy ma w głowie jakąś taką wizję tego, jak się zachowuje, czy jak wygląda konkretny rocznik. No i czasem nie jest się po prostu na tym samym etapie, jeśli w ogóle. I w mojej głowie na przykład W moim wieku ludzie wiedzą już, co chcą robić w życiu, są tacy poukładani, poważni, mają rodziny, płacą podatki. Czy rzeczywiście tak jest? No nie zawsze. No, wydaje mi się, że ten taki właśnie przełom trzydziestki to jest taki wyjątkowo śmieszny wiek, w którym jakaś część ludzi na przykład mieszka jeszcze z rodzicami i dopiero stara odnaleźć się w życiu. Inna część na przykład robi kariery czy podróżuje. Inni grają w Simsy, inni mają już swoje własne dziecko albo dwa i auto, na przykład takie Papa Mobile. <laughs> I każda z tych opcji jest okej, no dopóki sprawia im to radość, tylko że ta gama jest po prostu przeogromna. I nie będę ukrywała, że nie miałam ostatnio najlepszego humoru i gdy żartowałam o tym, że właśnie dopadł mnie ten kryzys ćwierćwiecza, to w tym żarcie było jednak chyba trochę prawdy, no bo nagle, choć może niekoniecznie przez te zbliżające się urodziny, bo urodziny akurat zawsze lubię, to zaczęłam kwestionować tysiące rzeczy i analizować właśnie i się zastanawiać, czy jestem w życiu w odpowiednim miejscu? Czy to jest czas na zmiany? Ale już tłumaczę w ogóle, skąd to się wzięło. Więc jak byłam dzieckiem, to zawsze mówiłam trzy rzeczy. Że będę mieć dom z basenem. <laughs> Jak myślałam o sportach zimowych, to zawsze właśnie marzyło mi się, żeby jeździć na desce. I mówiłam, że będę podróżowała po świecie. Deskę mam, <laughs> choć wyjątkowo jednak chyba wolę narty. Mam też dom, choć jeszcze nie zbudowałam basenu. Ale do czego zmierzam, to to, że w jakiś taki pokraczny sposób zawsze wydawało mi się, że to jest tak odległe, tak abstrakcyjne i że to będzie po prostu, <laughs> nie wiem, osiągnę to wszystko na końcu życia i całe to moje życie będzie po prostu dążeniem do tego. I mówię to z perspektywy takiej małej mnie mającej swój śliczny pokój w normalnym mieszkaniu w bloku, że nie do końca widziałam taką rzeczywistą możliwość spełnienia tego wszystkiego w dość krótkim czasie. A już na pewno nie myślałam, że po spełnieniu tych wszystkich marzeń będę się zastanawiała, czy na pewno dobrze postępuję w życiu i że będę szukała dosłownie dziury w całym. I może to jest trochę taki przesadzony przykład, ale nigdy nie rozumiałam, jak ci wszyscy ludzie z Hollywood, którzy mogą sobie pozwolić tak naprawdę na wszystko, mogą być smutni albo nieszczęśliwi. I wydawało mi się, że osiągając coś tak ogromnego, ma się zapewnioną jakąś taką bazę do szczęścia, jakkolwiek to brzmi, że gdy osiągnęło się jakiś taki materialny status, to że wszystko inne jest mało ważne. No niestety nie mam willi w Malibu, ale teraz rozumiem, że nawet mając i to, można zacząć się porównywać albo wątpić. I co napędzało w ogóle moje takie ostatnie myśli, to w sumie dwie rzeczy. <laughs> Pierwsza, że doprowadzały mnie do szału, naprawdę do szału ostatnio bezsensowne poprawki w projektach w pracy przez ludzi, no tak 60+, którzy ostatnie chyba własne doświadczenia z grafiką mieli, nie wiem, chyba w Paincie w 97.
A po drugie, że zaczęłam się zastanawiać, czy moja praca, jakkolwiek głupio to brzmi, nie jest za statyczna. I doszłam do wniosku, że daję z siebie 150%, co nie zawsze ma odwzorowanie w rzeczywistych projektach, no ale po tych w sumie tylu żenujących poprawkach trudno się temu dziwić. A po drugie właśnie miałam przed oczami jakąś taką wizję ludzi w korporacjach, którzy mają różne awanse, którzy ścigają się w hierarchii, w szczeblach kariery i którzy, nie wiem, celebrują te osiągnięcia w pracy, czy też plotkują przy ekspresie z kawą. I być może moje wyobrażenie o tych korporacjach wzięło się z Netflixa, więc wybaczcie mi, no ale właśnie u mnie tego nie ma. Nie ma ani za bardzo młodych ludzi, ani nie ma szczebli, ani nie pracuję w korporacji, a przy ekspresie do kawy to mogę co najwyżej do kogoś zadzwonić, no bo przecież w biurze przez większość czasu jestem sama, jedna, rodzynek. I uwierzcie, że to napędziło po prostu spiralę myśli wszelakich. I jeśli słuchając tego po prostu głowicie się, czy ja nie mam większych problemów w życiu, to otóż nie. Dlatego sama je tworzę. No i nie będę się mocno w to zagłębiać, bo myślę, że ten chaos myśli nikomu nie pomoże, ale to było strasznie dziwne, że właśnie ostatnio mnie to tak dopadło i że zaczęłam kwestionować też wiele rzeczy, że w dodatku tyle myśli zaczęło mi się kłębić w głowie, że nie mogłam zasnąć praktycznie każdego wieczoru, że może robię coś nie tak, nie wiem, paranoja. Ale jak już myślałam, że właśnie nie dojdę ze sobą do porozumienia, to przypomniała mi się taka trochę głupia przypowieść o rybaku, ale uwierzcie, że choć zazwyczaj jestem ostatnią osobą, którą by to uspokoiło, to w jakimś stopniu dało mi to trochę do myślenia. I teraz pewnie coś pokręcę, więc <laughs> nie cytuję, ale w takim ogromnym skrócie. Był sobie rybak, który codziennie wypływał w morze, by łowić ryby, które później sprzedawał na targu. No i wystarczało mu to, wiadomo, na codzienne życie i sprawiało mu to radość i był szczęśliwy. No i tak upływała mu w spokoju w sumie taka codzienność na robieniu tego, co lubi. I znalazł go jakiś biznesmen i powiedział: jesteś w tym dobry, dlaczego nie zainwestujesz i nie kupisz, nie wiem, więcej łodzi, by łowić więcej ryb. No i tak zrobił. Więc stworzył po prostu firmę rybaków. Ale czas zaczął upływać mu na gonieniu tych właśnie szczebli kariery i nie miał już czasu, by sam wypływać w morze. Więc spędził większość swojego życia czekając na emeryturę, by móc dla przyjemności wypływać w morze w wolnym czasie i łowić samemu. <laughs> Więc podsumowując, że czasem gonimy po prostu coś, co myślimy, że będzie celem samo w sobie, albo że potrzebujemy osiągać więcej i więcej, a tak naprawdę wszystko, czego chcieliśmy, mamy pod nosem. I dotarło do mnie, że przez ostatnie pół roku, może nawet i więcej, tak bardzo poświęciłam się wszystkim projektom dookoła siebie i tworzeniu dziesiątek różnych zleceń i pracy na co dzień w biurze, a potem jeszcze uczeniu się na zajęcia ze zdalnego uniwerka, że nie miałam tak naprawdę czasu na to, by spędzić czas bez zastanawiania się, co jeszcze czeka na mojej liście do zrobienia, żeby na przykład nie otwierać laptopa po godzinach i żeby spędzać weekendy chodząc po górach, tak jak lubię najbardziej, a nie produkując się do późnego wieczora. I jasne, okej, finansowo wszystko się jak najbardziej opłacało, ale co z tego, skoro nawet nie miałam ochoty nic sobie kupować.
I nawet nie musiałam tego wszystkiego robić. Jedyne, o czym myślałam, to to, że po prostu chcę spędzić, tak jak właśnie wspominałam, czas bez laptopa albo ewentualnie <laughs> grając w Simsy. I poczułam się w pewnym momencie właśnie jak ten rybak, który goni i goni i w sumie nie wiadomo za czym. Wszystko, o czym marzę, to takie spokojne popołudnia, weekendy w górach, czy nawet właśnie te Simsy. Wszystko to czekało na mnie od samego początku i to nawet nie wymagało żadnego nakładu energii. Że przecież głównym założeniem tych wszystkich, którzy biegną w tym wyścigu kariery, jest właśnie osiągnięcie takiego wygodnego statusu życia. I zamiast to wszystko docenić, to popadłam totalnie w jakiś amok, że muszę osiągać jeszcze więcej, tworzyć jeszcze więcej, sprzedawać produkty, osiągać nie wiadomo co. Ale tak jak właśnie to zawsze mówię, że przecież jestem przeciwko tej całej kulturze gonienia za czymś i że bycie ciągle tak toksycznie zabieganym, że nienawidzę, jak ludzie chwalą się, że są ciągle zajęci. A wydaje mi się, że ostatnio właśnie popadłam dokładnie w to samo. I co gorsza, wydawało mi się, że nawet to jest za mało. I mówię Wam, tak jak zawsze, zimne kakałko w wannie albo herbata Lipton z wymemłaną cytryną i z cukrem są w stanie przywołać mnie do porządku, poprawić mi humor. Tak w tym przedziwnym czasie czułam się jakaś taka wyprana z emocji normalnie i zrozumiałam, że jestem po prostu najzwyczajniej w świecie zmęczona. Zmęczona też tą paranoją, którą sama sobie narzuciłam. Także wysoki sądzie, nie mam nic na swoją obronę. Człowiek poza tym bardzo łatwo przyzwyczaja się do dobrych rzeczy i myśli, że to jest taki standard, że potrzebuje jeszcze więcej, jeszcze więcej i potem ci nawet nie ma czasu z tego wszystkiego korzystać. Albo przestaje się zauważać, że jak wyjątkowe jest wszystko dookoła, że przecież można spędzać sobotnie poranki w ulubionej kawiarni, że można wybrać się na spacer i podziwiać nowe zakątki miasta, albo że można zapakować się do auta czy na rower i wybrać się na przykład na przejażdżkę nad jezioro. Albo że można sprawić sobie jakąś spontaniczną przyjemność bez poczucia winy. I porównywanie się z innymi tak naprawdę nigdy nie przyniesie dobrego rezultatu, bo przecież każdy z nas wybrał inną ścieżkę i wiedzie inne życie i też ma inne umiejętności, inne plany, cele. Tylko że mamy często te okropne właśnie takie cechy zaglądania do czyjegoś ogródka i sprawdzania, czy przypadkiem trawa tam nie jest zieleńsza. I zapomina się kompletnie o własnym ogrodzie, który być może nie wygląda dokładnie tak samo, ale też jest piękny i kolorowy, bo jest na przykład efektem długoletniej pracy. A trawę to można sobie kupić chociażby w rolce. Dlatego uznałam, że ten mój cały właśnie kryzys ćwierćwiecza musi zejść trochę na właściwe tory, że najpierw muszę skupić się na tym, by zacząć robić więcej rzeczy, które sprawiają mi przyjemność, a dopiero potem myśleć o pracy. Że muszę zacząć właśnie spędzać te weekendy tak, jak lubię najbardziej, a nie popadając ciągle w ten ciąg projektowy, po którym już nawet tak naprawdę nie pamiętam, jaki jest dzień tygodnia, bo przecież nawet nie dałam sobie chwili na odpoczynek w weekend. I przede wszystkim muszę zacząć trochę logicznie myśleć i doceniać to, co mam, a nie panikować, że nie mam szczebli kariery, bo przecież Ja dostałabym białej gorączki, gdybym musiała zasuwać w poniedziałek rano wystrojona na galowo, bo na przykład obowiązywałby mnie dress code, <laughs> zamiast przyjechać sobie spokojnie do biura na motorze w bluzie dresowej. I przede wszystkim muszę chyba częściej zadawać sobie takie pytanie, zastanawiać się, co bym 15- albo 12-letnia ja powiedziała na to, jak ostatnio wyglądały moje tygodnie. Czy na przykład młodsza ja nie puknęłabym się w głowę i nie powiedziała: dziewczyno, weź się trochę uspokój? No bardzo możliwe. Dlatego uznałam, że gdyby ktoś na przykład zrobił taki teledysk o mnie, tak jak w tej piosence, to nie chcę być jakąś poważną panią w garsonce i przecież chcę zmierzać w stronę 30 podskakując w kałużach. Chcę się dalej cieszyć chlebkiem z masłem pieczonym nad ogniskiem w górach i chcę myśleć o pierdołach, chcę grać w Simsy bez poczucia czasu, głaskać wszystkie koty, które napotkam i kiciać do tych, które nie podchodzą i chcę dalej tworzyć właśnie listę przeróżnych marzeń, nawet jeśli nie będą miały sensu dla nikogo poza mną, jak na przykład fakt, że chciałabym mieć wiewiórkę. <laughs> I chcę dalej chodzić do pracy w kolorowych butach i w dresach i mogą być nawet te świąteczne w pierniczki i w kakałko. I chcę dalej mówić, że nie czuję się na swój wiek, <laughs> nawet jeśli dzieciaki na osiedlu zaczną mi mówić dzień dobry zamiast cześć. I chcę dalej tworzyć i rozwijać się i uczyć, ale bez spiny, że muszę na przykład za czymś gonić. I nie będę brała tego wszystkiego do siebie tak <laughs> bardzo, co mówią ludzie 60+ na temat moich projektów. Ja wiem, że są dobre. A przede wszystkim też chcę skupiać się na podlewaniu własnego trawnika tak, by nawet nie przyszło mi do głowy zaglądanie do czyjegoś. Więc wzięłam sobie te przemyślenia do serca, że trzeba żyć i trzeba korzystać z możliwości, które się ma, a nie narzekać i się stresować po nic. I wiecie co? Spontanicznie kupiłam bilety lotnicze i pierwszy raz od dawna wybywam na długi weekend do miejsca, które sprawi, że będzie mi miło i cieplutko w serduszku. No bo co może być lepszego od zażegnania kryzysu ćwierćwiecza i zdeptania go butem, niż właśnie taki spontaniczny wypad? Także gdy słuchacie tego odcinka, to ja już mam spakowany plecak i jestem gotowa na dalsze świętowanie moich 29 urodzin w... A o tym dowiecie się w następnym odcinku. Buziaki! Słuchaliście Magda nadaje i odcinka, w którym dotarło do mnie wiele rzeczy.